Wow, to jest pyszne. Jakie to smakowite! Chwila, co? Co to jest? To jest ogromny rozmiar. Hurra! I to wszystko moje. Nate, chyba ty zaczynasz. Czemu się ze mnie śmiejecie? Dajcie mi spokój, wyluzujcie. A teraz zrobię sobie przekąskę. Dobra, dobra, żartuję. To tylko czupa chups. Świetnie. Hmm, teraz zanurzę go w posypce. I próbujemy. O tak. Nowy balonik. Ho, niezła zabawa. Porażka. Patrzcie, z okularami jest fajniej. Spróbujmy. Mmm, to jest pyszne. Nie mogę przestać. O tak, jakie dobre. Mm. Dmuchamy balona i... Ups, o nie, cała guma jest teraz na mnie. Och, jakie to nieprzyjemne. Zak, nie śmiej się. Fu. Muszę zdjąć te okulary. No dalej, Zak, twoja kolej. Wow. Hmm, mam pomysł. Y, czyje to ręce? Hej, zabieraj je. Okej, spróbujmy. Mmm, to jest pyszne. Żujemy, żujemy. Więcej? To trochę trudne, tak właściwie. Och, jakie to jest dobre. Dmuchamy. I podrzucamy. Hmm, jeszcze raz. I jeszcze więcej. A ja! Ha, jest okej. Co za zabawa. Żujemy, żujemy. Wow. O tak. Nie mogę przestać tego żuć. Chwila. Jeszcze jedna guma i koniec? Okej, y, ostatnia. A teraz mogę nadmuchać największego balona ze wszystkich. I... Ups! O nie! Chyba coś poszło nie tak. Ludzie, tu jest tyle gumy. Co ty narobiłeś, Zak? Wszyscy jesteśmy w gumie. Ojej, jaka mała porcja.
Hmm.
Hmm, zobaczmy, co my tu mamy. Hej, czego chcesz? Spadaj stąd. Uuu, czy to czekolada? Mmm, pyszne to czekolada. Wow, co?
Mniam, mniam. Chwila. Co? Czego chcesz, Janice? E, nic nie chcę. Jestem pierwsza. Jaka mała porcja. Spróbujmy. Mm, tylko tyle? Naprawdę? O nie. Na dnie jest jeszcze trochę. O! Co? Mm. Masz czekoladowe wąsy. O, dziękuję. Naprawmy to. Y, teraz masz coś na brodzie. O nie, jak się tego pozbyć? Teraz mam cały czekoladowy zarost. Poważnie. Nie śmiejcie się. Zak, twoja kolej. Okej, okej, dobra. Cóż, spróbujmy. Użyjmy pałeczek. Mmm, jakie to pyszne. A co jeśli... Hmm. Mam pomysł. Muszę użyć trochę mleka. A teraz trochę bitej śmietany. O tak. To jest to. Spróbujmy. Mmm, pyszne. Mniam. O, jakie dobre. Ups. Szkoda, że nie widzisz swojej twarzy. To takie śmieszne. Niezły ubaw. Teraz moja kolej. Jakie to smaczne. Mmm, jedzenie pałeczkami zajmie mi dużo czasu. Ale to takie dobre. Myślę, że jedzenie rękoma jest o wiele wygodniejsze i szybsze. O tak, teraz mogę zajadać się tym czekoladowym makaronem. Och, jak przestać? Nie wiem, bo nie chcę. Mm, o tak, jest tego więcej. Co za wyżerka. Y, Nate, gdzie jesteś? Wszystko w porządku? Y, on jest taki zabawny. Okej, okay, wyciągnijmy ręce. Och, och, nie mogę sięgnąć. Uuu, mam trochę makaronu na głowie. No dalej. Ludzie, pomożecie mi? Okej, ja ci pomogę. Proszę bardzo. Dzięki, Janice, jesteś super. E, Nate? O, o. E, tak, masz rację, ale ja mam tylko małą porcję, a ty masz ogromną. No to spójrz, co ma Janice. O ja cię, masz jakąś kwaśną bombę.
Dobra, ja zacznę. Mam tylko jednego cukierka. To nie może być takie straszne. Pozwólcie, że wrzucę go prosto do ust. Hmm. O nie, nie miałem racji. To jest mega kwaśne. Ej, weźcie, przestańcie się ze mnie śmiać. Masz większą porcję, prawda, Nate? Yy, tak, masz rację. Chyba jeden cukierek mi nie zaszkodzi. O nie, o nie, twarz mi się zaciska. O, okej. Jeszcze jeden. Nie, żebym go bardzo chciał. Wiecie co? Mam pomysł. Po prostu wysypię to wszystko na stół. A teraz użyję młotka, żeby to wszystko rozbić. Właśnie tak. Tak jest o wiele lepiej. O, teraz mam proszek. I mogę go próbować małymi porcjami. O, to nie działa. Porażka. Myślałem, że im mniejsza porcja, tym będzie lepiej. O nie, to zajmuje tyle czasu, Nate. No dalej, po prostu zjedz to wszystko. Skończyłeś? Poważnie? Po prostu cię nakarmię. Nie, nie, Janice, proszę. Czemu to robisz? Nie, o, to boli. Ha, ale skończyłeś. Z czego się tak cieszysz? Masz tego całe wiadro. O nie, masz rację. Najpierw spróbuję jednego. Okej, myślę, że dam radę. A teraz wezmę garść na raz. O nie! O. Dobra. Kontynuujmy. A. O. No dalej, Janice, dasz radę. Możemy ci pomóc. Nie potrzebuję pomocy. Jestem silna. O, dam radę to zrobić. O! Ratunku! Niech ktoś mi pomoże! O! Yy, co jest z nią nie tak? Nie wiemy, jak jej pomóc. O rety, jaka mała porcja chipsów, ale właściwie to się cieszę, bo... Są super ostre! Och, Zak, nie zazdrościmy ci! O nie, zwiewam stąd! <laughs> To przezabawne. Z czego się śmiejesz? Ty jesteś pierwszy. No, okej. Mam tylko mały zestaw chipsów, więc nie sądzę, że to takie straszne. O, o, są super ostre, super, super ostre! Czemu dmuchnąłeś w moją stronę? O, dobra, nieważne. Ja jestem następna.
Myślę, że spróbowanie kilku chipsów naraz y, może być lepsze. Y, nie, o nie! Wydycham ogień, jak smok! O nie! I to jest po średniej porcji. Chyba mam tu gaśnicę. O, dziękuję, Nate. To naprawdę pomogło. E, czekaj, skoro to spotkało cię po średniej porcji, to co spotka mnie po tej ogromnej? O! O, nie, nie! O! O nie! O, czy mogę to po prostu tak zamknąć i schować? Co się dzieje? Dlaczego to opakowanie, dlaczego ono się powiększa? A! Wow, to challenge duże, średnie i małe porcje jedzenia. Super! Jill ma ogromne opakowanie Hubba Bubby, a Tyler ma średnie. Ale Nate dostał malutkie opakowanie. Więc oczywiście zaczniemy od ciebie, skoro masz taką małą porcję. Y, zjem wszystko, co tu jest. Mmm, to jest pyszne. Absolutnie niesamowite. Rewelka. To wszystko, a teraz nadmuchamy balona. Wow, widzieliście to? Tyler, kontynuuj. Tyler ma już nieco większe opakowanie, a to znaczy, że gumy będzie więcej. Szybko spróbuj i powiedz, jak smakuje. To jest takie smaczne, że aż ciężko mi przestać jeść. Przeżuję całą gumę. O tak. Mmm, jakie dobre. Przepraszam, Jill, ale dzielenie się nie było w moich planach. Chcę zjeść to wszystko sam. A teraz jestem gotów nadmuchać balona. Widzicie to?
Um.
W takim razie jestem gotowa go przebić moją długą i ostrą igłą. To będzie zabawne. Ha! To za to, że się nie podzieliłeś. A teraz ja spróbuję swojej gumy. Jest taka ogromna. Starczy mi na rok. O rety, to potrwa naprawdę długo. Jill będzie jadła taką gigantyczną ilość gumy przez naprawdę, naprawdę, naprawdę całą wieczność. O, mogłabym to jeść bez przerwy. Wiesz co, jestem gotowy ci pomóc, Jill. Odetnę sobie kawałek. Nikt nawet nie zauważy. O tak, to jest takie apetyczne. Chcę tego szybko spróbować.
Ups, y, chyba Jill zaraz się dowie o podstępnym planie Nate'a dotyczącym kradzieży jej gumy. Nate, przestań, to moja guma! A teraz nadmucham ogromnego balona. W takim razie ja go przebiję. Mam tu igłę. To będzie zabawne. Wow! <laughs> To było niezłe. Fuj, teraz Jill jest cała w gumie. Ochyda. Ale to było naprawdę śmieszne. Miałeś rację. Tym razem M and M'sy. Jill już nie może się doczekać, żeby spróbować. No dalej. Ma najmniejsze opakowanie ze wszystkich. Okej, zaczynamy. Chcecie zobaczyć sztuczkę? Mogę podrzucić cukierka i go złapać. Wow! Zjadłam całą garść cukierków. Były pyszne. A resztki, które zostały na stole, zjem za pomocą słomki. Ojej, Jill, jesteś jak odkurzacz. Stój, stój, prawie zjadłaś M and M'sy Tylera. Tak nie wolno. On ma średnie wiaderko z cukierkami. Dla niego wystarczy, ale tylko dla niego. Wsypałem wszystko do ust. To było smaczne. Co? Skończyło się jakoś szybko. Nate, kontynuuj. Y, mogę, serio. Ja mam cały automat z cukierkami. Hmm, dziwne, nie wysypują się. Co by tu wymyślić? Hmm. O, już wiem. Zdejmijmy butelkę z cukierkami. No dalej. Och, udało się. Ale wszystkie cukierki się wysypują. O nie, Nate, zaraz stracisz wszystkie cukierki. Lepiej szybko je zjedz. Chociaż cukierków jest tak dużo, że wystarczy dla wszystkich. No dalej, częstujcie się. Razem jest zawsze weselej. O tak, to prawda. Super zabawa. Wow, ogromny jednorożec i w środku ma M and M'sy. Niesamowite. Nate, znowu masz szczęście. Jill ma średniego jednorożca, a Tylerowi poszczęściło się najmniej. Malutki jednorożec z Fantą. No dalej, spróbuj, Tyler. Z wielką chęcią. Jest taki słodki. Spróbujmy. Mmm, jaki pyszny. Mmm, ma czekoladowy smak. Trzeba to wszystko wysypać do mojej buzi. Mmm, pyszności. To jest mega dobre. Smakuje mi. Szkoda, że tak mało. Jill, podzielisz się ze mną? Nie, Jill nie jest z tych, które chcą się podzielić smakołykami. Ona chce wszystko zjeść sama. No dalej, spróbuj rogu i zobacz, co jest w środku. Okej, ale to się nie wysypuje. Zobaczmy, co jest w środku. Hmm, to nie wychodzi. Okej, użyję młotka. O jacie, tylko spójrzcie na te truskawki. Są takie apetyczne i soczyste. Jakie słodkie. Uwielbiam truskawki.
Mm. Mniam, mniam. I oczywiście mam zamiar zjeść truskawki z tą czekoladą. Ale najpierw muszę zebrać truskawki na jedną kubkę. Na górę położymy parę kawałków czekolady i rozpuścimy suszarką. Wow, świetny pomysł, Jill. Postanowiła rozpuścić czekoladę suszarką i się udało. Oczywiście teraz jest o wiele smaczniejsza. Mm, są takie pyszne i smakują o wiele lepiej niż wyglądają. No pewnie, bo kto nie lubi truskawek w czekoladzie? Jestem w niebie. Patrzcie, zaraz ją dorwę. Mm, gotowe. Dawaj, Jill, ostatnia truskawka i przechodzimy do Nate'a. Okej, macie rację. Teraz moja kolej. Hurra! Chcę szybko zobaczyć, co tam jest w środku. Spróbujmy. Hmm, czekolada jest za twarda. W takim razie mogę rozbić jednorożca ręką. No dalej. O, udało się. W środku jest miód z M and M'sami. Super! Uwielbiam to połączenie. To jest takie smaczne. I cały jednorożec jest tym wypełniony. O, rety. Też chcę tego spróbować. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście, żeby Nate podzielił się z wami takim smakołykiem. To jest niesamowite. Nigdy nie jadłem tak dużo smacznego jedzonka. Tu jest mnóstwo czekolady i cukierków i miodu. Wow, jestem zachwycony. O jacie! Normalnie nie mogę przestać jeść. Jestem w słodkim raju. Mmm, pyszka. Im więcej jem, tym więcej chcę. Przyjaciele ci zazdroszczą, Nate. Nie chcesz się z nimi podzielić? Zostało mi tylko kilka cukierków. I głowa. Mmm, jakie smaczne. Co tak patrzycie? Nie zbliżajcie się! Nie! Boję się! Jaka malutka kola. Słodko. Jill ma średnią. Do takiej przywykliśmy, prawda? Ale Nate znowu ma więcej szczęścia niż inni. Dostał ogromną puszkę coli. Tyler, ty zaczniesz pierwszy. Y, Okej, spróbujmy. Otwieramy. Hmm, jest taka mała, że nie mogę otworzyć puszki. Okej, w takim razie zgniećmy ją. Świetnie. A kolę mogę wypić przez słomkę. Wow. Udało się. To wszystko? To za mało. Wielka szkoda.
Co ty robisz, Tyler? Teraz moja kolej. Nie mogę tego otworzyć. No dalej. O nie, złamałam. W takim razie y, przebijmy ją nożem. Tak. O nie! Cała kola wylewa się z puszki. O nie! Jak mam to zatrzymać? Cała kola się wylała? A może coś zostało? O, zaledwie kilka kropel. Co mam zrobić? Jill, co ty robisz? Nie potrzebuję twoich śmieci. Okej, teraz moja kolej. Nareszcie. Dobra, ostrożnie. O, to takie pyszne i orzeźwiające. Pozostali przygotowali swoje słomki, żeby ci pomóc, Nate. Nie potrzebuję pomocy. Spadajcie stąd. W takim razie wsypiemy ci do coli mentosy, skoro nie chcesz się dzielić. Ojej, kola zaraz wybuchnie. Nate, powinieneś był podzielić się z przyjaciółmi. Ale teraz cała kola wyleje się dookoła. To jak prysznic z coli. A Nate jest teraz cały w coli. To było nawet zabawne, muszę to przyznać. Fajny prysznic.